W dzisiejszym odcinku podcastu Imagine Yourself poznasz 5 podpowiedzi, jak ruszyć z miejsca i lekko budować Twoją rozpoznawalność w internecie. Tak, aby klienci sami zapytali o Twoją ofertę i wybrali właśnie Ciebie. Nazywam się Emilia Bartosiewicz Brożyna. Zatrzymaj się na chwilę w życiowym biegu, rozgość się w swoim ulubionym fotelu w domu lub w samochodzie i posłuchaj mojego podcastu. Odwiedź moją grupę Zamień Anonimowość Rozpoznawalność na Facebooku. Znajdziesz mnie także na moim kanale YouTube'a. Jak to jest, że inni są bardziej widoczni w internecie, a inni mniej? Wszędzie jest pełno tych samych ekspertów, tak przynajmniej ci się wydaje. Czasem cię to denerwuje, a czasem daje kopa do działania. Wydaje ci się, że przecież ty też tak możesz i też tak chcesz. Ale uwaga, uczciwie zadaj sobie to pytanie. Co takiego robisz, aby to zmienić? W dzisiejszym odcinku podcastu Imagine Yourself poznasz 5 podpowiedzi, jak ruszyć z miejsca i lekko budować Twoją rozpoznawalność w internecie. Tak, aby to klienci sami zapytali o Twoją ofertę i wybrali właśnie Ciebie. Ale uwaga, nic się samo nie zrobi. Na początek kilka ważnych pytań. Co pierwsze robisz tuż po przebudzeniu? Ile czasu dziennie siedzisz w internecie? Ile czasu przeznaczasz na zrobienie czegoś dobrego dla swojej marki, swojej firmy? W większości przypadków zapewne budzisz się rano i zaczynasz dzień od oglądania innych, podglądania ich kanałów społecznościowych, ich profili. Pojawienie się nowego obrazu na ekranach komputera i telefonu powoduje uwolnienie dopaminy, co skutkuje tym, że lubimy klikać i przenosić się dalej. Wydaje się, że faktycznie bardziej lubimy następną stronę niż tą, którą aktualnie patrzymy. Czy wiecie, że prawie 1/5 wszystkich stron internetowych przykuwa naszą uwagę nie dłużej niż 4 sekundy, a na zaledwie 4% stron pozostajemy dłużej niż 10 minut? Dane pochodzą z książki Wyloguj swój mózg Andersa Hansena i rzeczywiście książka, lektura warta uwagi. No i jak tak siedzicie, oglądacie te wszystkie profile, przeglądacie życie innych, zapewne kawa robi się zimna, a poziom energii spada, bo przecież wszyscy są tacy mądrzy, wspaniali, doświadczeni. A gdyby tak zacząć dzień od zrobienia czegoś dobrego dla własnej marki, zrobienia czegoś dobrego dla siebie. Oczywiście możemy mówić tutaj o elementach takich jak pyszne śniadanie, miła rozmowa, dobra kawa, spacer boso po trawie, a może wycisk z hantlami. Ale tutaj zatrzymajmy się na chwilę w kontekście działań online'owych. I możesz zacząć od mówienia czy myślenia, nie wiem od czego właściwie zacząć, nie umiem tego czy tamtego, nie mam pieniędzy na działania. Jak tylko zarobię więcej, to wtedy pomyślę o działaniach w sieci. Posłuchaj zatem o 5 ważnych krokach i mam nadzieję, że pomogą Ci ruszyć z miejsca.
Oto 5 podpowiedzi. Pierwszy krok to audyt sieci. Kim jesteś i chcesz być w internecie? Audyt w Google, bardzo łatwo go zrobić, zupełnie bezpłatnie. Jest to tak zwany test Google'a, od którego zaczynam zazwyczaj moją konsultację czy pracę z klientami. Bo kiedy jesteś umówiony z kimś nowym, idziesz na spotkanie, czy sprawdzasz w sieci tą osobę, czy wchodzisz na profil tej osoby, patrzysz, czym jest zainteresowana. Jeśli tak, to zapewniam, że inni też ciągle patrzą na Twój profil, sprawdzają Cię wielokrotnie. Spotkałam się z tym, że mnie to na pewno nie ma w tym internecie, że właściwie to jest nieistotne, co jest w sieci. Tylko z drugiej strony, jak nawiązać z Tobą kontakt? Gdzie można znaleźć taką informację, co piszesz, czym się dzielisz? To wszystko ma znaczenie, bo jeśli trudno znaleźć Cię w internecie, trudno znaleźć kontakt do Ciebie, numer telefonu na Twojej stronie internetowej, a później wydajesz ogromne budżety na działania marketingowe, na reklamę na Facebooku czy innym kanale społecznościowym, to jak możesz oczekiwać, że klient, który już jest zadowolony, chce trafić, chce z Tobą współpracować, wchodzi na Twoją stronę, a tam Ciebie nie ma, albo kontakt z Tobą jest bardzo utrudniony. Zastanów się już dzisiaj, co takiego możesz zmienić na swojej stronie internetowej, w swoim kanale społecznościowym, aby te opisy, te informacje, które pojawią się na Twój temat, w których podzielisz się swoją historią, ale też uwiarygodnisz to, kim jesteś, czym się zajmujesz, jakie są Twoje działania, z kim współpracowałeś, rzeczywiście mogą pomóc w finalnej decyzji klienta. Druga rzecz to zatrzymanie się na chwilkę i zastanowienie się, jaka jest Twoja misja i wizja. Misja życiowa, wizja. Bardzo często, kiedy zadaję pytanie o misję, słyszę bardzo ogólne stwierdzenie. Pytam się o misję i słyszę, no tak, chcę pomagać ludziom, chcę inspirować innych, chcę zmieniać życie innych. Uwaga, to zdecydowanie za mało. Jest to zbyt ogólne. Warto, aby to sprecyzować. Warto, aby nawiązywało to bardzo mocno do Twojej dziedziny, do Twojego obszaru, w którym działasz. Misja to sposób, w jaki realizujesz swoją wizję świata. Świata wokół Ciebie, a wizja to świat, który widzisz w swoich najśmielszych marzeniach. Uwaga! Mała podpowiedź. Jeśli Twoje marzenia, ta wizja Cię nie przeraża, to znaczy, że jest zbyt mała. Jakiś czas temu, kiedy pracowałam nad swoją wizją, a właściwie przypominałam swoją wizję, od czego się wszystko zaczęło kilka lat temu, dlaczego chciałam tworzyć społeczność LBC, po kilku latach, kiedy do niej wróciłam, okazało się, że moja wizja rzeczywiście jest zbyt mała, bo to, co sobie wymarzyłam, właściwie już się zrealizowało. To był taki moment, kiedy właśnie musiałam się zatrzymać i pomyśleć, czy wizja nie powinna być większa. I teraz misja i wizja to nie jest coś takiego, co robimy dla fanu, bo tak trzeba, bo inni tak robią, bo specjaliści to podpowiadają.
Z mojej pracy wynika, że określenie misji, sprecyzowanie tej wizji pomaga bardzo mocno w ułożeniu strategii firmy. Co za tym idzie w doborze, ułożeniu, przygotowaniu postów, które publikujesz później w kanałach społecznościowych. A to rzeczywiście może pomóc w przyciągnięciu uwagi Twojego klienta. Trzeci element, bardzo ważny, to jest zadanie pytanie dlaczego i po co chcesz być w sieci, w tym całym internecie. Często słyszę, chcę zwiększyć swoje zasięgi, chcę mieć większą ilość obserwujących followersów, chcę dotrzeć do klientów. To słyszę bardzo często. Jednak z moich obserwacji, rozmów widzę, że jeśli ktoś skupia się tylko i wyłącznie na tym pozyskaniu klienta, można powiedzieć za wszelką cenę, dotarciu, zwiększeniu tych zasięgów, to tak na końcu dnia to średnio to wychodzi. Tutaj z pomocą może przyjść odkurzenie Twojego dlaczego. Zadanie sobie pytania, po co Tobie ten biznes w ogóle? Po co pracujesz tu, gdzie pracujesz? Dlaczego pracujesz w tej firmie, a nie innej? Dlaczego tworzysz tę społeczność, a dlaczego nie robisz czegoś innego? Aby głębiej się temu przyjrzeć, polecam bardzo mocno znaną książkę Simona Sineka Dlaczego? Tak naprawdę to nasze dlaczego wymaga większej refleksji. Warto wiedzieć nie tylko czemu pragniemy właśnie tego, ale kim musimy się stać, aby to osiągnąć. Potem zdecydować, czy będziemy się sobie podobać i lubić, a może czy teraz w tym momencie podobasz się sobie, lubisz siebie, bo często zdarza się tak, że w podążaniu, w realizacji tych naszych celów, marzeń, tego właśnie naszego dlaczego, w którymś momencie zapominamy tak naprawdę o naszych wartościach, kim jesteśmy i po co tak naprawdę otwieraliśmy naszą firmę. Jakiś czas temu trafiłam na bardzo ciekawe spojrzenie indyjskiego filozofa, który powiedział o 4 rodzajach motywacji naszych działań. I posłuchajcie, dlaczego czasami właśnie robimy to, co robimy. Bardzo trafnie określić to może lub pomóc właśnie w sprecyzowaniu motywacji, dlaczego podejmujemy konkretne działania w internecie. Jedną z motywacji to jest to coś, co robimy ze strachu. Boimy się choroby, śmierci, konkurencji, że może ktoś wymyśli albo opublikuje coś szybciej niż my. Ze strachu właśnie myślimy o swoich postach. Drugi element, robimy coś z pożądania. Dążymy do zaspokojenia własnych potrzeb, osiągnięcia wielkiego sukcesu, bogactwa, pokazania, kim jesteśmy, jacy jesteśmy wspaniali, mądrzy, doskonali. Trzecia rzecz to jest z poczucia obowiązku. Chcemy robić coś z wdzięczności, z takiej odpowiedzialności, z chęci czynienia dobra, zmieniania być może świata, z takiego silnego poczucia, że chcemy coś zrobić, mamy się czym dzielić.
I czwarty element, czwarta motywacja naszych działań w internecie to robimy coś w trosce o innych, z potrzeby niesienia im pomocy. Zastanawiamy się, jak poprzez ten nasz produkt, usługę możemy wnieść coś nowego w życie innych, jak możemy im pomóc, jaką korzyść możemy im dać, jak poprzez nasze budowanie społeczności na przykład możemy pomóc drugiemu człowiekowi, ewentualnie potencjalnemu klientowi. Pamiętajmy o tym, że wizerunek to połączenie tego, kim jesteśmy w istocie, kim pragniemy być, również to, jak chcemy być postrzegani i co tak naprawdę aktualnie czujemy. A te prawdziwe oblicze, te nasze prawdziwe ja ujawnia się tak naprawdę wtedy, kiedy nikt nie patrzy, kiedy jesteśmy schowani w zamkniętym pomieszczeniu, w naszym domu, mieszkaniu, w łazience. Wtedy, kiedy czujemy, że jesteśmy tą osobą, którą tak naprawdę chcemy być. I wracając do naszego dlaczego, zastanówcie się, odkurzcie, po co zakładałyście ten biznes, po co robicie to, co robicie, dlaczego mimo trudności, mimo przeszkód, mimo zmęczenia, dalej robicie to, co robicie. I w tym momencie przypominam również o starej, bardzo często powtarzanej sentencji pochodzącej z książki Alicji w Krainie Czarów, że jeśli nie wiesz, dokąd chcesz iść, tak naprawdę nie ma znaczenia, którą drogą pójdziesz. Dzisiejsza czwarta podpowiedź, równie bardzo ważna, to jest podążanie według takiej myśli, co jest zrobione, to jest skończone. I tutaj nawiążę do perfekcjonizmu, czyli ciągłego planowania. Kiedy będę miała większy budżet, będę miał większy budżet, wtedy zatrudnię osobę, która zajmie się konkretnymi działaniami w sieci. Kiedy znajdę czas, to wtedy wyciągnę te moje wspaniałe notatki z szuflady, może jakiś rozdział książki, a może gotowego e-booka. Kiedy znajdę przestrzeń czasową, właśnie się tym zajmę. Kiedy spotkam na swojej drodze osobę, która może mi w tym doradzić, na pewno to zrealizuję. Z obserwacji widzę, że <laughs> i często o tym powtarzam, że tak naprawdę to jest takie święto, taki dzień świętego nigdy, które z doświadczenia wiem, że nigdy nie przychodzi. Pewnie nie jedna z osób, która dzisiaj mnie słucha, pomyśli sobie, no tak, ale przecież nie chcę dawać czegoś byle jakiego innym osobom, że chciałabym, aby to było jak na najwyższym poziomie, najlepszej jakości. Tak, i cudownie, że tak myślisz. Ale czasem warto ten perfekcjonizm schować troszkę do kąta. Może przykryć ciepłym kocem, niech sobie odpocznie. Bo pamiętajcie, że to, co zrobione, to jest skończone. I to jest ważniejsze, że coś jest skończone albo coś jest rozpoczęte, Bardziej niż to, że w ogóle czegoś nie zaczniemy i pozostaje to tylko w naszej głowie, w naszych marzeniach i nie czekajcie, żeby wrócić albo rozpocząć te działania. Piąta podpowiedź tak naprawdę zaczyna się od cytatu. Młody mnich zapytał mistrza, w jaki sposób mogę się wyzwolić? A mistrz odpowiedział, a czy ktokolwiek cię zniewolił? No właśnie, bardzo często sami sobie nakładamy na siebie pewne zobowiązania, różne oczekiwania, bardzo często kurczowo trzymamy się naszych przekonań. Boimy się naszej niedoskonałości. Co ludzie powiedzą? Jak to będzie wyglądało? Co mówić, aby inni chcieli słuchać i oglądać? Czy to, o czym będę mówić, zaciekawi innych? Ale z tym zniewoleniem i wyzwoleniem jest jeszcze inny temat. Z moich obserwacji i wielu konsultacji wynika, że bardzo często to ktoś kiedyś zablokował ciebie i nie jesteś w stanie dzisiaj uwierzyć, że to, co już wiesz, to, co już umiesz, to, czego doświadczasz, jest wystarczająco dobre do tego, aby podzielić się z tym ze światem. Sama kiedyś doświadczyłam takiego uczucia. Kilka lat temu zaczynałam pisać artykuły z zakresu wizerunków sieci, budowania marki, szczególnie właśnie kobiety biznesu. I w pewnym momencie ktoś w sumie mi wówczas bliski powiedział, że właściwie to nie jesteś ekspertem. I mimo, że nie chciałam w to uwierzyć, to długo te słowa zostały mi w głowie. Miałam blokadę pisania, wymyślania nowych tekstów. Chyba tak sobie myślę, że również projektów właściwie przez rok. To historia moja, ale wiem i wielokrotnie słyszałam historię z ust innych osób, że ktoś miał piękny pomysł, projekt, marzenie, ale druga osoba gdzieś na jakimś warsztacie, na jakimś spotkaniu wzbudziła wątpliwości, powiedziała, że nie, no ty? Ależ skąd? Nie, to już ktoś wymyślił. Nie, to nie warte. Nie, ludzie tym nie będą zainteresowani. I to być może zblokowało cię do tego, żeby ruszyć z miejsca. I teraz uwaga, jeśli jest ktoś w twoim życiu, kto cię zablokował, to przyjmij to. Spróbuj zrobić jakiś rytuał, pożegnaj się z tym myśleniem i zacznij coś zmieniać. Polecam w tym momencie książkę Droga artysty Julie Cameron. Wspaniała książka, która przez 12 tygodni zaprasza Cię do działania, właściwie pisania tekstów, codziennie 3 strony. Wyobrażasz sobie, że zaczynasz dzień od pisania 3 stron tego, co myślisz, tego, o czym marzysz, tego, co przychodzi Ci do głowy tuż po przebudzeniu. I wcale nie zaglądasz na profile innych, ale właśnie zaglądasz w głąb siebie, w głąb Twojej głowy i piszesz, spisujesz wszystko to, co Ci się w tej głowie pojawia. Zachęcam, spróbowałam to I rzeczywiście odblokowało mnie na tyle, że mogę pisać, mogę dzielić się tym, co myślę i czuję i wiem, że wiele osób może z tego skorzystać i zmieniam świat powolutku, małymi krokami wokół siebie. Ale czasem również mam satysfakcję z tego, że ktoś napisze, zadzwoni: hej, dzięki za twój wpis, dziękuję za twojego live'a, dziękuję za to jedno ważne zdanie, które spowodowało, że podjęłam konkretne działanie. Takiego SMS-a dostałam nawet dzisiaj. Wspaniałe uczucie. Na swojej drodze spotkałam kilka tysięcy kobiet, z którymi pracowałam, doradzałam, rozmawiałam. Bardzo często to właśnie one były moją inspiracją. Wierzę, że każda osoba, oczywiście jeśli tylko zapragnie, również ty, może być widoczna w internecie, może być rozpoznawalna w swoim środowisku lokalnym, w swojej ukochanej branży, w swojej wymarzonej firmie. Jako autentyczna, mądra osoba, która swoją rozpoznawalność może wykorzystać do pięknych celów. Oczywiście samo pojawienie się w telewizji, w mediach czy w kanałach społecznościowych nie jest tym czymś, co zapewni nam sprzedaż. O tym powiemy również w innych odcinkach, że oprócz wizerunku, PR-u warto zadbać o te twardsze elementy w tworzeniu Twojej firmy i Twojego biznesu. Ale wracając, wierzę, że każda osoba może stać się inspiracją dla innych ludzi, którzy dopiero szukają swojej drogi. Możesz w tym pomóc. Wierzę, że każda osoba może dzielić się swoją wiedzą, doświadczeniem i zapraszać do swojego świata, swojego biznesu, branży, społeczności. Wierzę, że każda osoba może być widoczna w sieci na tyle, aby to właśnie ją media zapraszały do wywiadów, klienci chcieli pracować, proszą o oferty, a partnerzy inwestują w jej nowe pomysły. Podsumowując, zrób audyt, odpowiedz na pytanie, co takiego chcesz na swój temat zobaczyć właśnie w internecie. Sprecyzuj swoją misję i wizję firmy. Postaw troszkę w kącie swój perfekcjonizm. Pamiętaj, że to, co zrobione, to jest skończone. I zastanów się, w jaki sposób możesz pobudzić swoją wyobraźnię, kreatywność, aby ruszyć z miejsca. Gorąco i serdecznie zapraszam Cię do pierwszego kroku i pamiętaj, każdy mały krok może dać coś wielkiego.